Pracując przez wiele lat w środowisku młodzieżowym, niejednokrotnie, kiedy rozmawiałem z moimi młodymi przyjaciółmi o tym, w jaki sposób postrzegają Pana Boga, jaka jest ich relacja, jak podchodzą do sakramentów, to wielu młodych ludzi mówiło, że najtrudniej jest dla nich przystępować do sakramentu pokuty. No i kontynuowaliśmy tą rozmowę i w końcu sami przyznawali się do tego, że tak naprawdę najtrudniej jest samemu sobie wybaczyć zło i może nie potrafią zrozumieć, że Pan Bóg kocha nas po prostu. Mało tego, tak jak słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, komu się więcej odpuszcza, ten bardziej miłuje. Myślę, że każdy z nas ma czasami taką myśl o tym, że jestem najgorszy, najgorsza i to jest kłamstwo szatana, że już się do niczego nie nadaję, niczego nie potrafię, nic nie zmienię w moim postępowaniu, w moim życiu. I to jest to oszustwo, które zły będzie podsuwał zawsze, byśmy odsunęli od siebie myśl o spowiedzi, o Bożym miłosierdziu, byśmy u Pana Boga szukali sił i łask do tego, by przezwyciężyć te swoje słabości, by walczyć z tym grzechem. I to jest obraz dzisiejszej Ewangelii. My, którzy, jak wszyscy tu jesteśmy, jesteśmy grzesznikami, potrzebujemy miłosierdzia. I tylko my i Pan Bóg wiemy, jakimi grzechami Go obraziliśmy. Tylko Pan Bóg może nas osądzać z naszych grzechów. Natomiast nigdy nie jest dla nas za późno, by odkryć tą wielką miłość, to wielkie miłosierdzie Pana Boga. Nigdy nie jest za późno na to, by doświadczyć Jego miłości przez sakrament pokuty, by z miłością przyjąć Komunię Świętą, czyli żywego i prawdziwego Jezusa. Ale dalej nie naszym zadaniem jest oceniać innych. Często jesteśmy w stanie bardzo szybko kogoś skwitować, o ten czy tamten żył, tak jakby Pana Boga nie było, a nagle ładnie składa ręce, modli się. Każdy z nas ma możliwość nawrócenia. Każdy z nas ma możliwość przylgnięcia do Jezusa i doświadczenia Jego każdego dnia na nowo. Bądźmy więc tymi, którzy będą wpatrzeni w Jezusa, nie rozglądając się na innych, ale dbając o swoją relację z Panem Bogiem, o swoje odkrywanie Jego wielkiej miłości. Amen.
Mając ufność w Bogu, bogatym w miłosierdzie, polećmy Mu nasze sprawy. Módlmy się za Kościół Święty, niech Bóg pomaga jego członkom mądrze oceniać duchową kondycję.